A dobra, dobra.
Dobra, to kto zaczyna?
Ty.
Czy twoja broń jest karabinem?
Karabinem. Czyli jest z tej serii, gdzie są karabiny, tak?
Tak.
Nie, nie, nie jest.
Okej, czyli wypad, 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 wypad.
<laughs>
Dobra, tyle. Przekazuję mowę.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
To jest moja broń.
Czy twoja broń jest... Czekaj, to jest najwięcej. Jest używana w pierwszej rundzie. Znaczy, czy to jest pistolet?
Tak, jest to pistolet.
Jest to pistolet, <laughs> okej. No tak. Siup, siup. Siup, siup, siup. Pistolet. Siup, siup. Łusk, nie, nie. Pistolet, Zeus. A Zeusa liczymy jako pistolet?
Myślę, że możemy go zaliczyć, bo można go kupić jako początkowa broń.
Dobra. To SSG. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie.
Jezu, ile ty rzeczy wykreślasz.
Nie. Nie, nie. Czekaj, Zeus. Dobrze.
Wszystko? I musisz kliknąć przycisk.
A to E klikać, o. Dobra. A jak ja mam zgadnąć? Po prostu mi zostanie jedna broń, tak?
Tak. Czy... Czekaj, muszę się zastanowić. Zostało mi to, to, to i nie zadajemy tych samych pytań.
Dobra. A ty zadajesz, czy to nie jest pistolet?
Czy twoja broń ma celownik?
Celownik? Że można nim tak skołopować?
Tak.
Nie, nie ma celownika.
Nie ma skopa. Oj. Nieprzemyślane pytanie.
<laughs>
Dobra, trudno.
Dobra.
Musisz wykreślić mi wszystkie.
Dobrze. Czy twoja broń...
No.
Czekaj.
A mam dobra, kolejne już pytanie, mam dobre. Widzę cię tam. Trafię cię. Trafię, heada dostaniesz.
Dobra, czy to jest... Czekaj, chyba...
Czy kupisz ją za mniej niż 200 dolarów?
Tak.
Tak? Kupisz ją za mniej niż 200 dolarów.
Tak.
O kurwa. Czekaj. A za 200 dolarów można kupić tylko USPA, Glocka i Zeusa. Nie, kurwa, nie wiem. Kurwa, nie wiem sam. Czekaj, sprawdzę.
Dobre pytanie.
Dobre pytanie, to nie, nawet sam nie wiem. Czekaj.
Ruchy, ruchy, szybciej.
Czekaj, cena broni w CS2. Dawaj. Kurwa. Prawda? O, tu mam.
No, ile to kosztuje?
Kurwa. Dawaj to zdjęcie, no. O, tu jest.
<laughs>
Czyli to kosztuje 200, to kosztuje 200, 200, dobra. To już powiem.
Ja się boję, że ci źle powiem, bo ja nie wiem tak szczerze, czy to jest.
200 dolarów kosztuje tylko USP, Glock i Zeus.
To tak.
Czyli jest poniżej 200. Dobra.
Tak.
Jep, jep, jep. Jep. Ach.
Czy twoja broń jest SMG-iem?
Jest SMG.
Out, out. O kurde, czekaj. Tam jest pompa, pompa. To jest pistolet. Zeus, double tówki. Tyle. Dobra, wszystko.
Dobra. Dobra, czy z tą bronią można wejść w interakcję? Czy można, nie wiem, czy na przykład prawie przycisk myszy i coś się z nią dzieje?
Że ma jakieś inne zastosowanie, czy co? Dokładnie.
No nie, że może coś zrobić specjalnego, nie wiem, jak USP może zdjąć tłumik, albo w Glocku można zmienić ten serię.
Aha. Tak.
Czyli można.
Ma drugą możliwość.
Dobra, czyli tylko Zeus. To jedno pytanie jest.
To teraz zadaj dobre.
<laughs> Ty musisz zgadywać teraz.
Przegrałem. Dobra. Czy twoja broń jest to Mac 10?
Kurwa, jak? Jak to jest możliwe?
Trafiłem?
O!
Yes!
Niemożliwe. Nie no.
Woohoo! Łatwo.
A ty miałeś uspa.
Tak. Brawo.
Ja to no.
Dobra.
No to jest niemożliwe.
Dawaj teraz na agentów.
I kurwa, co to jest?
O, kurde.
Kurwa, jak nie widzę tych nazw wszystkich. Dobra, to teraz zaczyna. Moja tura, okej.
To zacznij ty teraz.
Kurwa, ja nie wiem, co to jest.
To dawaj jakoś, wiesz, terro, anty.
Ja pierdolę. Dobra, czy to jest Terro?
<laughs> Czaj. Huh. Tak.
Tak, czy to jest Terro?
Tak. No czyli pomarańczowi.
Kurwa, ja mam wiedzieć to jest. No dobra, no. Domyślam się, to nie jest Terro, to nie jest Terro.
Tak.
To, to, to. To, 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 to. To jest Terro.
Okej.
Chyba jest anty, anty, anty.
Okay. Mamy na odwrót.
Kurwa, ale serce nie wstało, lol.
<laughs>
No nie.
Już?
No.
Czy twoja postać jest antyterrorystą?
Nie, nie jest antyterrorystą.
O, to mamy na odwrót. Ty, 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 ty nie, ty, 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 ty.
Dobra. Już mam kolejne pytanie. Czekaj. Jak to jest? Jak to jest podzielone?
Mr.
Raz.
Hulik jest tym? Nie wiem, kim on jest.
To jaki chulik.
No chyba tyle, bo nie jestem pewny wszystkich.
Dobra. Czy twój ziomek, czy baba? No, czy on jest babą?
Tak.
Okej, jest babą. To nie jest baba, to nie jest baba. Kurwa, jak ma maskę, to kurwa skąd wiedzieć?
<laughs> No to zostaw.
Ja pierdolę. Kurwa, czarnych nie jest. Też nie jest.
Proszę bez.
Kurwa. Nie, nie, nie. Kurwa. Kurwa, dwóch jest takich samych, ja pierdolę.
<laughs> A, ten The Forget i ten Medium Rare.
Nie, bo ja mam tutaj Bloody Daryl i Miami Daryl. Kurwa, tak to mają.
<laughs> Wszystko?
Czekaj, kurwa. To jest chyba chłop. O nie, jest to chłop. Kurwa. Już mam kurwa jedną postać, dwie postaci mi zostały.
Dobra.
Ja
Czy twoja postać jej imię, czy tam nazwa tej postaci jest złożona z więcej niż jednego słowa?
No. No. No jest, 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 no, jest więcej niż z jednego.
Arno. Tyle.
Dobra, czy twoja baba ma okulary?
Ma.
Ma okulary. Dobrze.
Wygrałeś. A twoje to był profesor Szachmat.
Nie, Grunt Rebel.
Jak?
Ground Rebel.
A ten! O mój Boże. Co tu mamy jeszcze? Profil.
Jest tam youtuberzy.
Ociu, dobra.
O kurwa. O kurwa. I co? To jest.
<laughs>
Ja znam. Czekaj, czy kogoś znam? One Pixel, no tego One Pixela.
Neok. Neok.
One Pixel znam.
One Pixel, Neok.
O chuja. Dobra, to zaczyna. Dobra, zaczynaj. Co ja mam?
Co ja mam?
Co to jest? Kurwa.
Czy twoje profilowe ma jakąś ludzką postać? Ludzką.
Nie, nie ma ludzkiej postaci.
<laughs> Nie ma ludzkiej postaci, czyli ty jesteś out, ty out, ty out, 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 out. A propenator? To jest ludzka, co nie?
Co? A prope co?
Profernator. To jest ludzka czy nie?
Proper, no to jest ludzka.
Dobra, połowy nie mam.
A, czy swoja postać to jest jakaś... To <laughs> ale nie jest twarz.
Czy co?
No czy to jest jakaś twarz ludzka, no.
Tak.
Czy to jest twarz ludzka?
Tak, twarz ludzka.
Dobra. O kurwa, a te tumure? Co to jest? Kurwa.
Gdzie jest ta Timura? To jest coś z jakiejś gry. Nie, to nie.
A czy to... To nie, dobra. Czyli cały dół out. Muminek out. <laughs> Kurwa, to jest muminek. <laughs> Ja pierdolę. Widziałeś to?
Nie widziałem. To jest muminek.
No jest, taka, tak na takiej chmurce chyba, co to jest, kurwa jest. Dobra, to, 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 to.
<laughs> Nie, słuchaj, co?
No jest, muminek. On się nazywa... Kurwa, nie się nazywa, nie widzę. Launders. O, Launders.
A to <laughs> tu jest.
No ale to muminek.
Dobra. Czy profilowe twojej postaci, twojego youtubera, ma jakąś postać, po prostu coś, znaczy jakąś postać zamiast na przykład literki albo...
No. A, to ma jakąś postać.
I ty out, ty out.
Czy Halixa zaliczamy jako
Halix, a gdzie to jest?
lewy górny? Ty masz prawy górny.
O kurwa, ale nie widzę.
Nie.
Tam jest.
No dobra, zostawiamy.
A mogę zejść? Kurwa, nie mogę.
Dobra, <laughs> tyle. Dawaj ty.
Dobra. Czy są sami faceci? Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra. Ten ma słuchawki, ten ma słuchawki, ten ma brodę. No, tylko ten ma brodę. Kurwa, ja pierdolę. Dobra, czy twoja postać ma słuchawki na sobie?
Ma słuchawki na sobie.
Ma słuchawki! O kurwa. Ja pierdolę, ale fart.
<laughs> Dwóch ci zostało chyba.
No. O, kurwa, jak zgadniesz, to się popłaczę znowu.
Czyli ja muszę teraz zgadywać.
No musisz.
Czekaj, kogo ty możesz mieć tam?
Nie wiem.
Nie mogę zobaczyć nawet.
O to kurwa chodzi.
Czy twoja postać to pingwin?
Pingwin. A się nazywa pingwin? To nie pingwin. Nie pingwin.
Dobra.
Dobra. Czy twoja postać coś zeruje?
Tak.
<laughs>
A twoja to pewnie muminek.
No, Muminek.
Nie mogę! Wiedziałem, a się od razu na niego popatrzałem. Pierwsze co zrobiłem. Ja pierdzielę.
Znaczy